Siema, cześć, siema kochani. Po prostu chciałem wam coś pokazać fajnego. To tak, spójrzcie, jak cichutko jest. Do tej pory tak żyłem takim przekonaniem, że serwer Supermicro jest jednym z takich najcichszych serwerów. No bo jak widziałem inne serwery w ogóle w swoim życiu, to przeważnie serwer tak nieco głośniej pracował, nie? Natomiast serwer Supermicro, który mam tutaj, jest jeden z takich najcichszych. Ale nie wiedziałem, że natomiast tak jak IBM, który jest na dole, jest tak samo cichy i tak samo HP. On sobie pracuje. No i po prostu on ma trochę inną zasadę HP czy IBM, no bo on wtedy zwiększa obroty wiatraków, kiedy korzysta z większej mocy obliczeniowej. Czy kart graficznych, czy procesorów, obojętnie, jak korzysta z większej mocy obliczeniowej, wtedy po prostu zwiększa obroty dopiero wiatraków. Ale kiedy na przykład jest coś takiego jak gra w szachy, to on po prostu tak delikatnie sobie pracuje, że go po prostu prawie że nie słychać. No. Natomiast Supermicro, no cały czas do tej pory żyłem w takim przekonaniu, że jest takim bardzo cichym serwerem w porównaniu z serwerami w serwerowniach, nie? No tylko właśnie akurat w serwerowniach to serwery pracują tak na 80%, 80%, 90% mocy obliczeniowej, dlatego przeważnie to nawet te najcichsze serwery też słychać, jak pracują, ale tylko wtedy, kiedy zwiększają moc obliczeniową, kiedy wykonują po prostu więcej obliczeń. Natomiast właśnie spójrzcie, no jestem pod takim fajnym wrażeniem, bo jeśli na przykład w tym momencie nie korzystam z jego mocy obliczeniowej w 100%, a tylko powiedzmy w 5%, no tak sumując po prostu jego pokłady mocy obliczeniowej, tam procesory, karty graficzne, to akurat do grania w szachy po prostu 5% mocy obliczeniowej wykorzystuję.
Że kurde, jestem pod wrażeniem niesamowitym. To ten switch, który na dole jest, głośniejszy jest od serwera, który teraz pracuje przy 5-10% mocy obliczeniowej. No, że jestem pod wrażeniem niesamowitym. I tak samo właśnie, jak już mówiłem, IBM, który tam jest na dole, ma dosłownie ten sam system. Natomiast Supermicro to już po prostu jak się odpali, to on ma takie po prostu, no jakby obroty już nastawione na taką większą moc obliczeniową korzystania z komponentów. Bardzo lubię ten serwer Supermicro, bo jest super, naprawdę. Go już używam jakieś dobre 5 lat, coś koło tego. No i jest super, świetnie się sprawdza, ale po prostu już tam w środku jest wypełniony rozszerzeniami. Już tam więcej po prostu nie zmieści się. No. I dlatego powstał plan z drugim serwerem, który ma, jak zauważyliście przed włożeniem tych kart, ma tam jeszcze pokład, który można wypełnić kartami graficznymi. I jeszcze oprócz tego można podłączyć dysk 3,5 cala pod CD-ROMem. No. Ale na razie nie podłączam, na razie jest tak jak jest. Rozważam kwestię kupienia CD-ROMu, bo wszystko, jak zauważyliście tutaj w kartach, pendrive'ach i z sieci idzie. Że to, co na płytach jest, można też skopiować na pendrive'y lub karty SD. SD micro. No. Że fajnie jest opracowana technologia, po prostu jestem pod wrażeniem. Tylko mówię, że on jak nie korzysta z pełnej mocy obliczeniowej, jak już na przykład zaczyna zwiększać zapotrzebowanie mocy obliczeniowej, to on dopiero wtedy zaczyna pokazywać, że ma wiatraki. Ale jak nie korzysta z dużych pokładów, to jest takie wrażenie, jakby tych wiatraków w ogóle nie miał. <laughs> Że jestem no zachwycony po prostu tą technologią. To jest już inna generacja. HP czy IBM jest już innej generacji. No, Supermicro innej generacji. Pod tym względem, że jest troszkę inaczej to zaprojektowane. No właśnie, biorąc pod uwagę właśnie użycie wiatraków. No, że naprawdę aż miło, aż fajnie tak po prostu.
Wczoraj chyba, czy przedwczoraj, chyba wczoraj tak w nocy sobie pobrał trochę mocy obliczeniowej. Tak przez chwilę tak patrzę, o, troszkę zwiększałem się obroty wiatraków, ale wtedy akurat dwa serwery pracowały, Super Micro i Super HP. <laughs> No i natomiast trudno było tak rozróżnić, w którym momencie, który z jakich zasobów mocy obliczeniowej korzysta. No ale teraz to tak, no fajnie, można tak fajnie to określić, zobaczyć, usłyszeć. Tak fajnie po prostu, nie? Tylko mówię, tak w serwerowni jakbyście się znaleźli, to tam przeważnie serwery pracują, korzystając z mocy obliczeniowej tak 70%, 80%, to już wtedy te wiatraki słychać. No. No jak klimatyzacja jest oczywiście ustawiona tak też konkretnie nisko, żeby było tak około 18 stopni, 17, to też wtedy te wiatraki te luźniej pracują. No ale to ja na przykład właśnie używam klimatyzacji w takich wyjątkowych sytuacjach, jak ostatnio te upały były, nie? Jeśli jest temperatura taka na dworzu 19 stopni, jeśli się czujniki nie mylą na oknie, to jest 19 stopni. Bo tu akurat w cieniu jest, wiecie, i jak wiatr powieje, to nawet jak jest 20, to się zrobi 19, bo wiatr schłodzi te 20. No, ale w pokoju jest 25. Tak przystępnie, nie? No. No dobra, jestem tak pod wrażeniem fajnym. Ja się tam uczę trochę w szachy grania. Najfajniej to jak komputery grają sobie w szachy. Ale no, nie polega to na tym, żebym patrzył się, jak komputery grają w szachy, tylko żeby bardzo dobrze się nauczyć tego wszystkiego, żeby mieć więcej pojęcia, jeśli chodzi o granie w szachy. Tam trzeba tylko dużo zapamiętywać oczywiście. A, B i tak dalej. Wiem, jak konik się już rusza i wiem, jak się niektóre figury ruszają, ale jeszcze tak do końca tego nie potrafię zapamiętać po prostu. I dlatego patrzę się, jak to właśnie robią serwery, jak serwery grają między sobą. Natomiast właśnie, no serwery jak grają między sobą, to jest moment i gra remis. No.
Przeważnie remisem się kończą albo wygraną jednego, albo drugiego. W taki sposób, że serwery grają po prostu tak samo jak ludzie, tylko że serwery szybciej grają między sobą niż ludzie. Ludzie trochę dłużej się zastanawiają, serwery krócej. No, że taka różnica jest. No, natomiast no fajnie jest, po prostu bardzo fajnie jest. Tam jeszcze będzie, dyski będą dokupione, żeby było tak fajnie, żeby było tak, no, tak idealnie, tak jak powinno być, nie? Bo teraz to tylko są dwa dyski, ale będzie wszystko uzupełnione, będzie elegancko. Na razie ten serwer po prostu ma takie luźne zadania, tak wiele nie robi po prostu w chwili obecnej. No dobra, kochani. Zjem sobie coś małe co nieco. No i będę sobie działał, no. Pod wrażeniem jestem wielkim, naprawdę. No dobra, no to hejka, siema, trzymajcie się, pa.